Kochani, to jest ten moment. Uroczyście otwieramy piknik ING Banku Śląskiego, który towarzyszy kolejnej edycji Biegnij Warszawo i maszeruje, kibicuje. Moi kochani, przyjaciele, pomarańczowi, możemy zaczynać? No to zaczynamy. I teraz cała trybuna macha. Tak jest! To było naprawdę spektakularne, pięknie, dzięki wielkie.
Let's go.
Juras, już są na ostatniej prostej, już są na tej prostej do ciebie.
Jeszcze i teraz meta osiągnięta. Brawo, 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 brawo!
Kochani, dziękuję Wam za dzisiejszą obecność. To jest największa impreza w naszej historii ostatnich 15 lat. Dziękuję, że dbacie również o fundację, że dbacie o siebie nawzajem.
Brunon mówił o podziękowaniach, bo wszyscy robimy to dla fundacji, ale też dla własnego zdrowia. Inwestujcie w to bardzo dużo, tak jak inwestujemy w naszych klientów. Inwestujmy we własne zdrowie. I bawcie się dobrze dzisiaj.
Wszystkiego dobrego. Dzięki serdeczne.
Dziękujemy gorąco, wielkie, wielkie brawa!
Wow! Cała Polska trzyma kciuki! Wyglądało to imponująco, ale teraz tak samo musi być skuteczne.
Imprezy Biegnij Warszawo skupiają zawsze bardzo wielu naszych pracowników. W tym roku osiągnęliśmy absolutny rekord.
I oczywiście zapraszam na kolejne Biegnij Warszawo w przyszłym roku. Na pewno tą imprezę będziemy kontynuować i będzie to ciekawa rocznica, 13.